Szósta, a ja idę sobie na autobus w stronę parku Tayrona i będziemy zwiedzać podobno mega miejsce z mega widokami. Więc pierwsze, co trzeba zrobić, to dojść na Mercado Publico, to jest kilometr od miejsca, w którym mieszkam. Po drodze zakupić wodę, zakupić jakieś śniadanie, no bo jednak bez śniadania i jakichś snaków może być ciężko. Także zapraszam na dzisiejszą przygodę, powinno być naprawdę mega super przygodowo. Coś innego, trochę natury, nawet 90% natury. Ludzie idą do pracy, jest coraz większy ruch, to dobrze, bo przez chwilę było tak nieciekawie, bo jak wiecie, nie ma nikogo na ulicy, no to wtedy jest najniebezpieczniej. Ale już widzę, że się zrobił straszny ruch, to już widać, że jest Mercado. I co teraz kupić? Tylko żarcie i coś do picia i szukamy autobusu. Dojechałem, ale najpierw wam coś powiem, bo przepakowuję się i mówię, ktoś coś do mnie gada i mówię, a kto tam? A powiedz coś. A powiedz coś. Normalnie tak mówiła, jakby ktoś ludzkim głosem przemawiał. Uhu. Teraz chyba jej się nie chce gadać. Dobra. Do parku dojechać jest łatwo. Takim autobusem z Mercado Publico Santa Marta za 7000. O! A co tam mówisz do mnie? <laughs> Ale fajna. Za 7000, czyli za 7 zł. Trochę się jedzie, więc można nawet przyciąć drzemkę. Ja zjadłem sobie jakieś bułeczki. Kurde, ale ona gada. Można jakieś bułeczki sobie zjeść. Ja zjadłem, kupiłem banany. Przepakowuję się i lecę. Patrzcie, ona się nie boi, ona tutaj zeszła do mnie. Por favor? <laughs> To ona gada normalnie. Por favor i w ogóle po hiszpańsku ona gada. <laughs> Ty? Dobra, dobra jesteś ty, papugo. Mega. I patrzcie, ona nawet nie jest nawet przywiązana. Ona sobie chodzi luźniutko. Powiedz coś, por favor. <laughs> Dobra, nie mogę tutaj. O, widzicie? Gada sobie. Mocne światło. Wstęp kosztuje 64 zł.
Nie jest to najtańszy wstęp. No ale cóż, podobno bardzo, bardzo warto. I też takiej dezorganizacji nie widziałem, bo podchodzę do okienka, mówię, że płacę gotówką, daje mi jakiś paragon, każe iść do jednej kasy, zapłaciłem tą kasą, tam mi wydrukuje paragon, wracam do tej samej kasy. Także bardzo długo zeszło mi się z zakupem biletu. Lepiej płacić kartą szybciej. I gość mi powiedział, że muszę jeszcze kupić ubezpieczenie, czyli niebieską bransoletkę za 5000. Gość przy kasie nie mógł mi powiedzieć, nie, po prostu denerwują mnie takie rzeczy i takie, wiecie, małe pierdololo, no bo oni sobie nie wiem co robią. Insurance, za co? Nie wiem. Tu już mnie wejście kosztowało 70 z tą niebieską bransoletką. I teraz kolejnych 5 zł kosztuje transport, bo tu jest jeszcze 5 km drogi. Ale to już o tym wiedziałem, bo to mi mówił Michał, że oni takimi tutaj busikami wywożą. Bo cały ten park to naprawdę jest duża powierzchnia i trzeba naprawdę spinać poślady, żeby gdziekolwiek dojść i żeby w ogóle cokolwiek zobaczyć. Trzeba tutaj przyjechać z samego rana i zacząć działać. Także ja już działam. Za 5 minut. Esto. Dobra. I tutaj wsiadamy, ładujemy się i elo. I tutaj zaczyna się moja przygoda. Dostałem informację, że najpóźniej muszę być w tym samym miejscu o 5:30, bo później zamykają park. Więc no lepiej być. A to nie jest tak, że idziecie sobie pół godziny w jedną stronę, tylko naprawdę jest tu gdzie łazić. Także zobaczymy, co to będzie za przygoda. Ludzi tutaj jest od groma. A w parku można właśnie spotkać różne barwne papugi i 400 innych różnych gatunków ptaków. A głębiej w parku można zobaczyć leniwce, małpy, pancerniki, iguany, węże, chyba już się powtarzałem. A jeszcze tak naprawdę, tak naprawdę dalej od szlaków ludzkich nawet jaguary są. Uhuhu. Brzmi groźnie, ale nie spotkamy chyba żadnego jaguara, ponieważ to po prostu no, bardzo dużo ludzi chodzi. Raczej one nie podchodzą pod te szlaki. Aczkolwiek, wiecie, może być różnie.
Wyłania się ten bardzo ładny widoczek. My cały czas idziemy w tej dżungli, ale jeszcze nie zauważyłem żadnego ptaka, ani żadnego zwierzaka. Chociaż można bardzo dużo usłyszeć pięknych śpiewów ptasich. I daje trochę w kość, powiem wam. No dobrze. I pyk. Po takim półgodzinnym marszu doszliśmy w taki punkcik. Ale to jeszcze nie koniec. Bo tu chyba tylko jeden szlak prowadzi. To jest tylko punkt widokowy. Zobaczcie, jak tam fajnie. No i to mi się podoba. Jest powszechny zakaz chyba plażowania, albo tylko w wyznaczonych miejscach, ponieważ są bardzo silne prądy. Możecie wejść tylko nawet do kolan nie musicie i może was porwać silny prąd. Do tego w niektórych miejscach nie można pływać ze względu na kajmany. Chyba nikt nie chciałby być pogryzionym albo zjedzonym przez kajmana. Raczej nie. No i idziemy, no to zobaczymy, co tutaj nam się wyłoni, bo to mi się teraz zaczęło bardziej podobać, bo ta pierwsza część w dżungli, powiedzmy, nie była taka fajna i ekscytująca, bo musiałem iść za ludźmi. Aha, i nie było żadnych zwierzaczków. A tutaj może byśmy zobaczyli jakąś papugę. No, szlak jest naprawdę bardzo fajnie przygotowany. Często, gęsto są schodki, barierki. Kurczę, ale tam plaża. Uuu, la, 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 la. Dobra, tu z kamery nie zobaczycie. Tu macie miejsce, gdzie można spotkać jakiegoś żółwia. Ale tym razem nie udało się nam zobaczyć żółwika, ani żółwia. Dobra, na razie to idziemy cały czas tak. Raz plażą, raz takim nawet nie zalesieniem. O! Słyszę coś, patrzcie. Małpa. Ty. Dobra, to pierwszy okaz, który mamy. Małpy są.
To małpy. O, przynajmniej coś mi się udało zobaczyć dzisiaj. No, to jestem dobrej nadziei. No wam nie pokażę, bo ona jest tam schowana strasznie za krzakami. Ale to już jest dobry znak, bo na razie to, że plaża jest fajna i ładna, no to nie rekompensowało mi tego. Małpka już troszeczkę zrekompensowała. Teraz zwolniłem tempo. Za mną są Indianie. Zaraz wam coś o nich powiem. Zwolniłem tempo i tak się rozglądam. Co tu jest gdzieś na drzewie. Ale kiepski jestem. Ja nawet na grzybach ja zawsze jestem kiepski. Grzybów nie mogę nawet znaleźć, to ja myślicie ptaka znajdę na drzewie. To byli Indianie Kogui. I ich uważa się za potomków cywilizacji Tairona. Także nawet nazwa Park Tayrona nie wziął się tak znikąd. Właśnie jest po cywilizacji Tairona. Ja o tym się dowiedziałem dosyć niedawno, więc <laughs> nawet powiem wam, że 10 sekund temu, więc nic na ten temat nie wiem. I ci oto Indianie kiedyś słynęli właśnie z wyrobów złotniczych, a w szczególności różnego typu masek. Jak wiecie, w Kolumbii znajduje się największy zbiór właśnie sztuki złotniczej w Bogocie. Muzeum jest tam takie fajne. Kto będzie, może sobie zobaczyć. To jest jakby najgłówniejsza atrakcja Bogoty. Chociaż ja wolę deptak, który tam był, dla mnie był większą atrakcją. No, ale z tym się nie dyskutuje. Widać, że tutaj konno można jeździć, bo właśnie też widziałem takie oferty, że możecie sobie wypożyczyć konia, ale oczywiście z koniuszem. I możecie sobie tutaj jechać koniem, no bo to się idzie, się idzie, się idzie, się idzie i się idzie. Więc idźmy. Teraz to się przynajmniej przyjemnie idzie, nawet jak się nic nie dzieje. Na takiej większej przestrzeni otwartej. Piękne drzewa. Wszystko ładnie. Wiecie co? Chciałbym zobaczyć leniwca. Może będziemy mieli takie szczęście. Zobaczcie, ile mrówek. Aż szkoda, że mrówkojada nie zobaczymy, bo też można je tutaj zobaczyć. Tylko też są w sekcji zwierząt, które są schowane bardziej od tych szlaków, które przemierzamy jako ludzie, my. Więc no raczej ciężko będzie go zobaczyć. Leniwce też są w tej samej kategorii. Tu coś słyszę.
Ale ciężko mi to dostrzec. No i dobra, to my się znajdujemy tutaj. Ale czy my przyszliśmy aż stamtąd? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, po prostu idę tam, gdzie są szlaki, tam idę. Tutaj są jakieś kempingi. Tutaj ktoś mieszka. I to się tak idzie. I się idzie. I to zobaczyłem na mapie, że 2,5 kilometra jeszcze jest jakby do takiego, no powiedzmy, finalnego miejsca. No nie wiem, mam nadzieję, że coś się wydarzy, bo jak do tej pory, no to tylko małpa była, nie? Uuu, patrzcie. Coś tu jeszcze znalazłem. Jaszczurka jakaś. O, więcej ich jest. Uuu, tylko nie gryź. Idę, bo się ugryzie. Ty, ale ich tu jest dużo. Wow, sporo ich tutaj jest. To była małpa. Była jakaś jaszczurka. Teraz jest taki park. No i to było teraz taki widoczek fajny. Podobają mi się. O, tutaj to jest nawet takie fajne miejsce. Tak sobie właśnie myślę, żeby puścić tutaj drona. Raz. Wiecie co? Nie chce mi się. Nie chce mi się. Można jeszcze 2 kilometry. Znaczy, nie 2, tylko 1,8 km można jeszcze podejść. Na mapie widzę. Tam wszyscy cisną. Ale nie chce mi się. Bo jakoś nie widzę w tym sensu. Ja ostatnio chyba wam wspominałem, że jestem jakiś taki kapryśny. <laughs> Nie chcę teraz wychodzić na jakiegoś narzekacza, ale jak mi się nie chce, to mi się nie chce. Już nie będę wspominał o tym, że no po prostu nie przekonało mnie to zbyt bardzo, chociaż wiele osób może mieć inne zdanie, bo wszystkie blogi, jakie w ogóle tutaj czytałem, no to wszyscy strasznie rekomendują to miejsce i piszą w samych super relatywach. Mi się nie spodobał, może to zależy od tego, że mam takie dni ostatnie, bo jest taka sytuacja, że chyba zostanę w Kolumbii na dłużej, w Medellin. Już się rozglądam za jakimiś kursami języka hiszpańskiego intensywnego, wiecie, 4 godziny dziennie od poniedziałku do piątku, do tego może jakiś wolontariat. No i tak minimum między miesiąc a półtora miesiąca może bym sobie został w jednym miejscu, zapisał się na jakąś siłownię, bo potrzebuję takiego stałego miejsca chyba, bo zaczynam właśnie gwiazdorzyć, a sneakersy tutaj drogie, więc już wolę zamiast sneakersów, <laughs> wolę kupić sobie kurs języka hiszpańskiego intensywny, ponieważ Powiem wam tak, zacząłem podróż tutaj i skupiłem się tylko na nagrywaniu. Czyli nagrywanie, jazda, nagrywanie, jazda, nagrywanie. Co zobaczyłem, że w 80% i tak z tego nic większego nie będzie, jeżeli chodzi o YouTube. Tak mi się wydaje. A kurczę, ja chciałem się nauczyć języka hiszpańskiego. Czegoś mi brakuje w tej podróży. Brakuje mi interakcji właśnie z lokalną społecznością. Więc albo tak, albo inaczej się nauczę, bo jak będę jeździł i nagrywał, to będzie słabo. Więc jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, że zostanę, ale chyba zostanę, bo to będzie najrozsądniejsza droga wyjścia z sytuacji, w której się teraz znalazłem. Poza tym, jak będę w jednym miejscu, to poznam je bardziej, lepiej. No, zobaczymy, ale nie obiecuję, znaczy nie obiecuję sobie, nie mówię na pewno, bo jutro mogę powiedzieć, że nie, dobra, co ty, Michał, płaczesz? Miałeś plany do wykonania, musisz jechać Ekwador, Peru, Boliwia, wiesz, <laughs> i tak dalej, do góry. I jeszcze rozgrywa się wojna w mojej głowie i nie wiem, co jest. Jest to pieseł jest. Pieseł, przywitaj się. No pieseł nie chce się przywitać. Nie jest bardzo YouTube'owy. A ja właśnie jak powiedziałem, wracam do domu, przejrzeć oferty mieszkaniowe w Medellin, przejrzeć oferty kursów i tak popatrzeć, do Minki jutro jadę, więc no, połaziłem sobie, 10 tysięcy kroków zrobiłem w jedną stronę. Plus jeszcze 1 kilometr tego zrobiłem na przystanek dzisiaj. Więc no, nie szukam wytłumaczeń, po prostu jadę do domu. Ludzie noszą nawet ręczniki, rzeczy na piknik. Niektórzy nawet namioty noszą, bo tam są chyba miejsca wydzielone na kemping. To fajna sprawa, fajna, nie chcę mówić, że nie. Po prostu mi się tak nie spodobało. Mam prawo do tego, żeby mi się coś nie spodobało, ale nie jest to rzecz, którą bym krytykował, bo naprawdę fajny jest ten park. Serio. Przyjść tu z innym <laughs> nastawieniem, z innym humorkiem, to naprawdę super. A poza tym jestem teraz bardziej szczęśliwy, no bo strasznie się wypociłem i co za tym idzie, mam większy wskaźnik szczęścia. Lecimy do Santa Marta, coś tam jeszcze podziałać. I jestem. Wieczór mnie zastał, ponieważ siedziałem w pokoju i intensywnie rozmyślałem nad tym, co tutaj by dalej zrobić. No i znalazłem pewną szkołę językową, która chce podjąć ze mną nawet rozmowy w sprawie Rabatu, więc kupiłem bilet do Medellin na jutro rano na 12 i lecę załatwiać sprawy, ponieważ teraz nie skupiłbym się na niczym innym, bo mam takie rozterki, więc pojadę i zobaczę, czy uda mi się wytargować jakąś fajną cenę i być może półtora miesiąca, miesiąc czasu spędzę w Medellin, ucząc się języka, zwiedzając okolice. Przy okazji oczywiście wszystko zależy od ceny. A teraz jeszcze na ostatek fajny klimat w Santa Marta wieczorny wam pokażę, jeszcze sam zjem kolację i pyknie. I jakoś się to wszystko klaruje. I pyk. Jest klimacik. Ale dzisiaj tutaj nie sprzedają za dużo jedzenia, więc będę musiał chyba pójść gdzieś do jakiejś knajpki. Chyba że mango. Tylko jak już mówiłem, te mango wszystkie mają takie zielone. A, cóż tam, zjem zielone. Jak widać, mango dla mnie to jak kartofel dla byka. Dojadłem sobie kanapkę w Subwayu. A co tam? Kurczę, wiecie co? Kończę ten film. Kończę ten film. Jeszcze chciałem powiedzieć słówko do wszystkich, którzy czekają na jakiś mój komentarz na YouTubie. Na razie wygasłem, bo nie mam werwy, ale myślę, że jutro to wszystko się zmieni i bardzo dużo wątpliwości, których mam gdzieś z tyłu głowy, rozwieje się, będę wiedział, co dalej będę robił przez następne 2 miesiące i to mi pozwoli na bycie znowu sobą, chociaż ja jestem sobą <laughs> cały czas, żeby tutaj nikt nie odbierał, że ja narzekam. No to co, do widzenia, zdrówka życzę i nie wiem, jak chcecie, to wpadnijcie jutro, ale po ostatnich chwilach być może nie jest to tak obiecująco, ale wiecie, kiedyś znowu będzie ten czas, że będzie coś ciekawego. Także elo.